Kochani, żeby była jasność, maszyny są piękne, my je sprzedajemy i oferujemy je na rynku. Ale prawda jest taka, że te trójkołowce powstały dla nas. Zbudowaliśmy je z pasji, dla samych siebie. Po prostu uprawiamy turystykę. Mieliśmy styczność ze sportem, sportem zawodowym, z kolarstwem. Robiliśmy mnóstwo rzeczy i dążyliśmy do jakiegoś projektu, który odpowiadało na nasze potrzeby. A głównie chodziło o to, żeby po prostu uprawiać turystykę z sakwami, żeby można było skorzystać z formy trochę bushcraftu, który się ostatnio bardzo modny stał. I możemy zabrać ze sobą sprzęt, ekwipunek, zasuwać przez lasy, ale zarazem nie tracić tego, co w naszym sercu gra. A chodziło o uprawianie turystyki wyprawowej, żebyśmy ruszyli gdzieś głęboko w las, żeby nas nikt tam nie znalazł, a zarazem żebyśmy wykorzystywali ten potencjał, jaki drzemie w rowerach, czyli gdzie możemy cały czas pracować na wysokim tętnie, gdzie możemy dbać o własne zdrowie, gdzie możemy pracować z własnym ciałem i stawiać sobie nowe wyzwania. I tego typu maszyna powstała na wskutek właśnie tych naszych marzeń. Więc fakty są takie, że maszyny powstały dla nas, my na nich jeździmy, uprawiamy tą turystykę, cieszymy się niesamowicie, jesteśmy przedsiębiorcami, składamy się z takiej niezłej ekipy, gdzie często możecie zobaczyć na filmach, że nie jeżdżę sam, tylko z moimi przyjaciółmi, którzy prowadzają dość duże firmy, którzy mają dość dużo stresu i to jest ich format na to, żeby się po prostu troszkę zrelaksować, wyrwać, a zarazem czuć się komfortowo, ponieważ quad nam tego nie daje. Na motocyklu jest po prostu głośno, jest niemiło. Tutaj poszliśmy oczywiście w formę ekologii, ale to, co się zaczęło, było dużo wcześniej niż ta cała moda na ekologię. Powstaliśmy dużo wcześniej niż trendy, jakie rzuciła nam Unia Europejska, wprowadzając różnego rodzaju formaty. Tutaj napęd elektryczny dał nam tą szansę, kiedy podróżujemy, uprawiając turystykę gdzieś w lesie, pędzimy z większą czy mniejszą prędkością, nie zakłóca nas brzęk silnika, charkot i nie hałasujemy. My po prostu wchodzimy w ten las, spotykamy się z zwierzyną, której nie płoszymy. My po prostu obcujemy z naturą. I to było głównym celem, jeżeli chodzi o powstanie tego typu pojazdu. Trójkołowiec jest najbardziej ergonomiczną tego wersją, nie jest ciężkim kładem, jest lekką konstrukcją, jest konstrukcją rowerową. Faktycznie branża rowerowa nie jest najtańszą branżą. Jeżeli ktoś zna ten format, to wie, że wybierając odpowiednie komponenty, możemy nawet sięgać roweru na poziomie 100 tysięcy złotych. My uważamy, że zrobiliśmy tutaj najracjonalniejsze zestawienie komponentów. Z tego powodu pojawił się grupa Deore, hamulce hydrauliczne. Odpowiednio zostało to skonfigurowane przez lata ciężkiej pracy. Pełne zawieszenie wywodzi się troszeczkę z branży właśnie motorsportu, ponieważ inżynierowie, którzy ze mną współpracowali, Gutowski, Piotrek, który bardzo dużo pracy włożył w to, stworzył ten projekt zgodnie ze sztuką, spędzając wiele godzin pracy, mamy tego efekt. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć, jak naprawdę się prowadzi Dekers, a nie to, co widzicie w komentarzach, że ktoś na hulajnogach czy na jakichś strupach jeździ, to jest zupełnie inny format. Spróbujcie, sprawdźcie to i zobaczcie, do czego My doprowadziliśmy, tworząc ten projekt, zupełnie inny format jazdy, z którym nie mieliście jeszcze okazji się zderzyć. Jeżeli ktoś się wypowiada na jakiś temat, na przykład tego trójkołowca, a nie miał z tym styczności, to uwierzcie mi, nie ma o tym pojęcia. Chciałbym zobaczyć wasze komentarze, bo z uśmiechem na twarzy widzę, jak są irracjonalne. Spróbujcie się przyjechać i przekonajcie, że to jest totalnie inny format jeżdżenia i uprawiania turystyki. Cisza, spokój, komfort, wygoda i moc, która dysponuje silnik i macie możliwości do uprawiania fajnej turystyki. Pozdro!